Cześć, zapraszam na kolejne wiadomości klimatyczne. Na początek krótka informacja. Zmiana ramówki. Wiadomości będą tylko wiadomościami, natomiast klimatyczne ABC i Jestem Eko będą odrębnymi cyklami. Nie muszą się martwić aktywiści. Wprawdzie kącik aktywisty znika, ale informacje o waszych poczynaniach będą w samych wiadomościach. Filmów na kanale będzie coraz więcej. Aby być na bieżąco, proponuję po prostu włączyć subskrypcję. A teraz przenosimy się na Antarktydę i nie bez powodu, bo ocieplenie bieguna południowego następuje 3 razy szybciej niż ociepla się cała Ziemia. Dane pomiarowe zebrane w amerykańskiej stacji Amunsena Scotta za lata 1989-2018 pokazują wzrost średniej temperatury aż o 1,8 stopnia. Nie musimy się jednak martwić, że biegun południowy zacznie się topić, bo średnioroczna temperatura tam nie podnosi się powyżej minus 47 stopni Celsjusza. Problem pojawia się na wybrzeżu antarktycznym. Tam średnioroczne temperatury również wzrastają i zbliżają się do 0 stopni. Do tego lodowce są coraz mocniej podmywane przez coraz cieplejszą wodę morską. I tak oto topnienie Antarktydy przyspiesza. Rex, Rex, Reksik, zostaw panią! Nie obawiajcie się, nie pożrę was. Jak zapewne wiecie, dinozaury wyginęły 66 milionów lat temu. Panowały na Ziemi tak jak teraz my panujemy. Wszystko wskazuje, że tak jak dinozaury wyginiemy również my, ludzie. Różnica jest tylko taka, że sami doprowadzimy do swojej zagłady. Właśnie trwa wielkie szóste wymieranie gatunków. A to, że jesteśmy gatunkiem dominującym, wcale nie daje nam większych szans na przetrwanie. Naukowcy ustalili, że w dziejach Ziemi było dotąd 5 wielkich wymierań. Największe miało miejsce 252 miliony lat temu. To wymieranie trwało bardzo długo, bo aż 60 tysięcy lat. W tym czasie z powierzchni planety zniknęło przeszło 90% gatunków morskich i 2/3 lądowych. Ale wiecie co? Ludzie są bardzo zdolni. Okres przeciętnego wymierania gatunków skróciliśmy od 100 do 1000 razy. Brawo. Popełnianie zbiorowego samobójstwa idzie nam nadspodziewanie dobrze. Wprawdzie nie pozbyliśmy się jeszcze 2/3 gatunków lądowych, tak jak zdarzyło się to przed milionami lat na Ziemi. Za to przez ostatnie 50 lat zabiliśmy 2/3 populacji dzikich zwierząt kręgowych na naszej planecie. Zniknęło aż 68% ssaków, ptaków, płazów, gadów i ryb. Powodów takiego stanu rzeczy jest kilka, ale najważniejszym jest degradacja środowiska powodująca niszczenie siedlisk zwierząt, głównie lasów. Oczywiście nie można też pominąć polowań, a głównie kłusownictwa. Musimy być świadomi, że degradacja środowiska to w dużej mierze konsekwencja sposobu, w jaki produkujemy żywność, a przede wszystkim rosnącego zapotrzebowania na mięso.
Powiem Wam coś jeszcze. Od 1700 roku zniknęło prawie 90% terenów podmokłych na całym świecie. Tylko przez ostatnie 50 lat liczebność światowej populacji zwierząt żyjących w tych ekosystemach spadła o 84%. Ale nie tylko giną zwierzęta. W tej chwili około 22% gatunków roślin jest zagrożonych wymarciem. Większość z nich to gatunki tropikalne. Co się stanie, jeśli nic się nie zmieni? Odpowiedź jest prosta. Zaczną zanikać ekosystemy, bez których człowiek nie może funkcjonować. Co możemy zrobić? Tu też odpowiedź jest prosta, choć nie każdemu może się to podobać. Dążenie do zerowej emisji dwutlenku węgla na niewiele się zda, jeśli nie zmienimy systemu produkcji i konsumpcji żywności. Do tego konieczne jest ograniczenie ilości odpadów. Jak myślicie? Co to jest? Niemal idealnie okrągły, ma równe i gładkie brzegi oraz głębokość około 50 metrów. To krater. Ale krater niezwykły. Odkryty na Półwyspie Jamalskim na dalekiej północy Rosji. Nie jest jedyny, choć na pewno jeden z największych. Po raz pierwszy na tego typu kratery natknięto się w 2013 roku. Teorie, hipotezy, które się pojawiły na ich temat, były często fantastyczne. Obecnie naukowcy są przekonani, że są one dziełem natury, choć do ich powstania przyczynił się człowiek, a ściślej mówiąc, wywołane przez nas globalne ocieplenie. Na terenach Syberii, gdzie występuje wieczna zmarzlina, pod warstwą gruntu zagrzebane są lodowe soczewki, zwane pingo. Powstają w miejscach, gdzie woda gruntowa przebija się na powierzchnię. Można je zidentyfikować, bo tworzą pagórki w syberyjskiej tundrze. Do tej pory ich warstwa zewnętrzna rozmarzała, ale trzon lodowy pozostawał zamarznięty. Szybki wzrost średniej temperatury na Syberii doprowadził do całkowitego roztapiania się tych soczewek. Logika by wskazywała, że w takiej sytuacji grunt powinien się po prostu zapaść. Ale nie. Mimo że naocznie procesu nie zaobserwowano, to naukowcy są przekonani, że dochodzi do gwałtownej erupcji, podobnej do wybuchu wulkanu. No oczywiście bez udziału lawy. Dzieje się tak, ponieważ z głębi ziemi napływa gaz ziemny lub metan. W jamie narasta ciśnienie, aż wreszcie dochodzi do eksplozji. Eksplozja ta rozsadza przykrywającą dół warstwę gruntu. Te jako cyrkla odrysowane kratery nie pozostają jednak długo. Wypełniają się wodą i po roku czy dwóch zamieniają się po prostu w oczka wodne. Naukowcy jeszcze nie są pewni, jak ten proces zachodzi, ale zwały ziemi, które je otaczają, tak jak mówiłem, wskazują na wybuchowy charakter ich powstawania. Z powietrza wykryto obecnie prawie 7000 podziemnych bąbli z gazem, które mogą w każdej chwili eksplodować.
Niestety, te kratery to dla nas kolejny zły sygnał. Dochodzi do coraz szybszego rozmarzania Ziemi na dalekiej północy, co skutkuje uwalnianiem się dwutlenku węgla oraz metanu, który jest odpowiedzialny właśnie za te wybuchy. A teraz z dalekiej podróży wróćmy do naszego kraju. Niestety w Polsce również zagrożone są ważne dla środowiska ekosystemy. Chodzi głównie o wycinkę lasów. Wprawdzie daleko nam do dramatycznej sytuacji w Puszczy Amazońskiej, ale nasze puszcze również ogołacane są z cennego dla środowiska drzewostanu. Takie zagrożenie dotyczy m.in. Puszczy Karpackiej. Przeciwko wycince przed regionalnymi dyrekcjami lasów państwowych protestowali działacze organizacji ekologicznych, aktywiści i eksperci zajmujący się ochroną terenów leśnych. List otwarty opublikowało ponad 200 naukowców z całego kraju. Co z tego wyniknie? Zobaczymy. Oby jak zwykle nie wygrał pieniądz. Postępujące globalne ocieplenie charakteryzuje się m.in. zwiększoną ilością anomalii pogodowych. Burze wprawdzie nie są czymś niezwykłym, ale na początku października zaskoczyła nas intensywność nawałnic, które przetoczyły się przez nasz kraj. 5 października doszło w Polsce do ponad 34 tysięcy wyładowań atmosferycznych. Takie burze są charakterystyczne, ale dla okresu wiosennego i letniego. Jeżeli zdarzają się jesienią, to są zdecydowanie mniej intensywne. Takiej ilości wyładowań nie zanotowano w naszym kraju, od kiedy istnieje system śledzący burze Perun, czyli od roku 2002. Mało tego, suma wszystkich doziemnych piorunów występujących w październiku w latach 2002-2019 była mniejsza o prawie 10 tysięcy od tych z 5 października, czyli od tych, które miały miejsce jednego dnia, jednej doby. W Polsce Środkowej burzom towarzyszyły opady gradu, a ten grad przekraczał nawet 5 cm średnicy. Kolejne rekordy. Wrzesień był najcieplejszy zarówno na świecie, jak i w Europie, od kiedy prowadzone są pomiary. Spójrzcie na rysunek. Tam, gdzie jest najbardziej czerwono, różnica temperatury była najwyższa od średniej wrześniowej z lat 1981-2010. Poprzedni rekord z ubiegłego roku został pobity o 0,05 stopnia, ale odnosząc się do średniej z lat 1981-2010 wygląda to znacznie gorzej. Globalnie tegoroczny wrzesień był cieplejszy o 0,63 stopnia, a w Europie aż o 1,8 stopnia Celsjusza. A tak w ogóle cały 2020 rok ma szansę stać się najgorętszym rokiem w historii pomiarów. Czy tak się stanie? Trzeba jeszcze trochę poczekać. Pożyjemy, zobaczymy.
25 września na ulicę wyszli młodzi ludzie. Nie tylko w Warszawie, ale i w wielu, wielu miastach Polski. Młodzieżowy strajk klimatyczny zorganizował w tym dniu kolejną demonstrację. Po co? Powód jest ciągle ten sam. Katastrofa klimatyczna. Ale nie jest to oczywiście protest przeciwko zmianom klimatu, tylko odnosi się do ludzi, którzy problem wręcz ignorują. Młodzi ludzie oczekują podjęcia przez rządzących natychmiastowych działań zmierzających do zatrzymania, a przynajmniej spowolnienia zachodzących zmian w klimacie naszej planety. Protestujący zwracają uwagę, że zachowanie polityków jest nieodpowiedzialne i niemoralne, bo po prostu nic w tej kwestii nie robią. Młodzi aktywiści protestowali teraz, protestowali wcześniej i będą protestować aż do skutku. Będzie ich coraz więcej, tak jak i osób popierających te demonstracje. Świadomość globalnego ocieplenia w społeczeństwie powoli, ale jednak rośnie. Warto podkreślić, że marsz był ochraniany przez policję i przebiegał w całkowicie pokojowej atmosferze. W zasadzie, moi drodzy, to już wszystko. Ale na koniec zostało nam jeszcze rozwiązanie zagadki z wrześniowych wiadomości. Przypomnijmy pytanie. Co powoduje zwiększenie się koncentracji dwutlenku węgla w atmosferze? Prawidłowa odpowiedź C, czyli wzrost temperatury przy powierzchni i spadek temperatury w górnych warstwach atmosfery. A żeby wytłumaczyć to, wystarczy posłużyć się logiką. Jeżeli ciepłe powietrze przez gazy cieplarniane jest zatrzymywane w dolnych warstwach atmosfery, no to nie może się przedostać do góry. W związku z tym górne warstwy atmosfery po prostu są chłodniejsze. I teraz już naprawdę kończymy. Dziękuję Wam za uwagę, subskrybujcie kanał, no i do usłyszenia w następnych wiadomościach.